Dzisiaj zostałem pracownikiem pewnej firmy, bardzo poważnej firmy. Znalazłem pracę. Będę pracować dzisiaj. To, to nie są żarty. Bierzmy się do roboty. Żartowałem, aż taki stary nie jestem. <laughs> Jestem energiczny.
Hello, human. Grab and let's get to work.
Co jest? Moje ręce! Oddajcie mi moje ręce! Tak, tak, będę dzisiaj pracować. Tak, tak. Office worker. A, bo ja to przechodziłem dawno temu.
Hello, human. Welcome to an antioxidant.
Witaj! E, instrukcje, tak?
Workers would traditionally with an
I almost hurt.
O, sorry, sorry.
addictive liquid stimulant.
Co my tu mamy ciekawego? Śniadanie mi przynieśli. Tak, tak. O, ja mam lepszy kubek. I love job. Trochę brudny. Da radę. Okej. Łap.
Also,
Daj pączki. Przygarnę sobie te pączki. <laughs> To mój pierwszy dzień w pracy.
now you're...
Komputer, tak? Mogę?
The computer is the most important facet of the office, with humans and safety being a close second and third.
Cicho bądź, ja tu teraz pracę robię, wykonuję swoją pracę. Co ja mam zrobić? Komputer włączyć, tak? Ale to nie działa, to trzeba było podłączyć. Nice. Woo. Podłączyłem, tak? Działa. A, monitor jeszcze muszę. Nice. jeden, zero, jeden. O, kto to dzwoni?
An inefficient form of communication.
zero? Ktoś do mnie dzwonił. No dobra. O Boże.
Ah, the freedom of...
Fascynujące. Pracownikiem miesiąca zostanę chyba. Zjem pączka. O, ten z marmolatką. Co my tu mamy? Kosz na śmieci, tak? Ho, ho, ho. To się przyda? To też się przyda. A gdzie mój kubek? Gdzie mój kubek? Gdzie mój kubek? Kocham pracę. A, tutaj. Śmietanka do kawy. Śmietanka? No chyba. I teraz kawę. Cukier. Boże, rozlało się wszystko. Wypiję sam cukier. Tak, praca, praca, pracujmy.
You see, that's why I like you.
Dzięki. Assistant to the supervision? Vision? Jakie vision?
Good job, human. You're climbing the freedom.
Boże, czytać nie umiem. To jar for dumb humans. Może nie mogę tego otworzyć, bo jestem mądrym człowiekiem. Czytaj. Pa, jakiego ptaka mam. Lecisz.
Hey!
Uuu, co jest?
That almost hurt.
Czemu się skopiowałeś? Co ja mam zrobić? Cicho siedź. Zatrudniać będziemy. Bandit bot. On nie wygląda, jakbyśmy mieli go ten. Idź stąd. Hipster bot? To jest jakiś nerd. Safari bot? Biorę. Co? Dobra, dwóch tych samych zatrudnię. O, trzeci. O, czwarty. Flappy bot. Okej, luzik. No, ej. Okej, musimy poprawić tutaj.
O Boże, jakie to jest proste. Ej, masz książkę. O, jedzenie, pieniądze nawet dostałem. To już wypłata? Mm, baton. O, też chcesz? Już ci kupuję.
Looks like it's stuck.
Jak to utknęło? To... Trzymaj. Ja zjem z tobą Grześka. Poczekaj, jem Grześka. Dobre, dobre. Wykonujmy pracę.
Coworker, over here.
Masz hasło. O. Okej. A co to za memy jakieś? Przecież my mamy pracować, człowieku. Mam prezentację zrobić?
That we did in the last video presentation.
Ale to za chwilę, za chwilę. Boże, jaki zarąbisty jestem. Oj, puściłem myszkę, puściłem myszkę. O, tak się też da. Jeszcze raz. Jest przy... Daj mi ten program, robimy prezentację. Prezentacja. Mhm, mhm. Kolory. Weźmy ten. Motywacja. Okej, na początek. Cheesy. Visual. Dramatyczne teraz. W dramatyczny. Accurate. O! Nie, dobra. Jestem niesamowity w to. Stary. O, nie ma tu nikogo? To ja zaraz sobie kogoś znajdę.
Hey, what the?
Pa, jaką prezentację robię. Ej, wróć, wróć. Boże święty, już myślałem, że straciłem prezentację. Dobra, i końcówka. Call to action. Job more. Tak jest. Zrobione. Aż sobie batonika zjem.
You ready to go through this presentation?
Mhm.
Here's
Słuchaj, batonik mi się połamał. Witam wszystkich na mojej prezentacji. Mam świetny plan. Nie wiem, o czym miała być w sumie prezentacja. Lecimy.
Oh, interesting.
Dziękuję. O, o, to było dobre. Dokładnie tak, też tak uważam. Tak.
Seven figures.
No, dokładnie tak. Tu jest tragedia teraz, panowie, bo musimy jakoś zyski zwiększyć, nie? Wtedy będziemy milionerami.
Oh.
Więcej pracy. Dziękuję. Co tam chcesz? Masz pączka. Co tam chcesz, abym napisał? Aha, mam pustą kartkę. zero jeden zero? Dobra, trzymaj. Umieraj!
bots
O! Co ja mam zrobić? Aha, muszę ten... Przecież go dopiero zatrudniłem. Ułatwię sobie robotę. Co to jest? Nawet u nas nie pracuje, ale dobra. Nie narzekaj, muszę cię zwolnić, bo tak mi gra każe. Masz pączka. Tym pączka. O kurde! O, dziękuję. Właśnie zjadłem niedobrego pączka.
Check out these photos.
O, mam tu szafę, nie mogę. Ładne dzieci masz. O, furasa wezmę. Trzymaj. Co się tak patrzysz? Okay. Ej, kolego, ale poczekaj chwilę. Pieniądze to ja sobie przygarnę. Mogę ci coś zniszczyć, jak chcesz. O, mogę? Nie, śmietanka się przyda. O. Czemu pieniądze mam niszczyć? Co to, nielegalne są?
stuff in your cubicle. So, uh, you're going to get rid of some of the
Kubek se kopiuję. Banka mi niepotrzebna. To, jakaś fizyka? Co mi to w ogóle jest? Czym ty jesteś? Jesteś komputerem? Też kocham swoją pracę. Przykro mi. Go to bolało.
Here, hold it. Don't let that bot get away.
Ej, ej, policja?
Two.
Jo!
Now make a wish.
Świeczki?
There's not enough cake for you.
No jak to? A co to jest?
Present.
O, ja mam psa. Chcę drugiego psa. Co jest w prezencie? Co jest w prezencie? Jezu! Kolejna ranga?
You are doing
Człowieku, a co to za książka? The Internet. Hazard!
Yay!
Jackpot! Koniec? Jezu, wykonałem pracę. Co tu robią tyle ten samolotów? Jestem profesjonalnym pracownikiem.
Museum if you want to. I'll just be hanging.
Mm, wygląda fajnie. Dobra. Jak się gra w sapera? Dobra, nie wiem, nie potrafię. Dobra, co mnie to obchodzi? <gasps> Autko! <gasps> Nie! Wyjdź! Wyjdź! O kurde. Się nie spodziewałem, że mi autko utknie. O! <laughs> Po autku. Siema. Wracam sobie do pracy. Idę do pracy. Tak. Kocham swoją pracę. Nie mieszczę się w budynku. O. O. Leż, leż, leż.
Welcome to the exciting world of
Oddawaj to. Nocna zmiana. Rysujmy logo. Jakie może mieć logo? Co, mo co mogę narysować? O, wiem co narysuję, no przecież. To nie powinno być takie, takie byle jakie. Ja to naprawię. Okej, tutaj niedociągnięcia, tak, tak. Okej. A, no tak. <laughs> To jest Lidl jak coś. Nawet podobne nie jest, przecież mam tu ikonę dosłownie. <laughs> Dobra, trzymaj.
This
Ty potrzebujesz jedzenie, tak? Daj mi kebaba. A co to za deal? Mam zrobić? Trzymaj. Co? Uuu, a, ale robię te. <gasps> No way. Mam fidget spinnera. Patrz, ja cię. Uuu. Uuu. Chcę następnego. Patera. Dwa fidget spinnery. To jest dopiero coś.
Tempa says the night shift never ends. <laughs>
Jak to night shift never ends? Ja do domu chcę. Ech. Tak jest, woda, lej wody.
Dehydration lowers productivity.
E, tak jest. I wojanka do białego ranka, do białego ranka. Bo. Y, o, puszka.
We need you to
Uuu, coś jest? Ech, co, co jest? Co tam chcesz? Co ja ci mam zniszczyć?
Now that you got rid of some junk.
Ciastko.
Masz nawet parę. O, wiem. Narysuję. Masz gówno. Pieniądze! Jest tak! Tak! Obek z tego człowieku pieniądze dostałem. Uwaga! Nice. Ha, ha, ha.
You're
Musiałem tylko chwilę ten. Zaspany jestem, tak? Jedzenie dostanę. Miło z swojej strony. Weź ten kubek. Ej,
You should be bouncing off the cubicle wall in no time.
starczy. O Boże. Nie przeszkadzaj mi te. No i ty. O. Halo? Dobrze jest, dobrze jest. I pa, zakręcam? Kurde, nie zdążyłem. A fidget spinnery. Ej. Boże, co jest? O, okej. Ło, fajne? Zarobiłem kasę, nic więcej nie potrzebuję. Moja praca została wykonana i chcę się jak najszybciej zwolnić. Ewidentnie starczy mi. Nigdy więcej pracy.